Witam serdecznie w kolejnym stingu. Witam serdecznie w kolejnym stingu. E, teraz e, przerzucam swoje zestawy. Dodaję do nich, dodaję do nich woreczki P V A z kukurydzą, taką podpaloną atraktorem. Chcę, żeby to ściągnęło w okolice mojego zestawu karpiowego rybki. Może to się uda. Może to się uda. Ale no zaraz zobaczycie, jak to wygląda i czy, czy dałem radę. Czy dałem radę? Może i dałem radę. Nie wiem. Teraz, dobra, ta niech leży tutaj, bo ona jest z tej strony. A tam widzicie, musi być organizacyjnie wszystko ładnie, pięknie do yy, zrobione, żeby to wyszło. Nie wiem, czy to wyjdzie, bo to na żywo to tak, to może nie do końca na żywo, ale jednak, jednak jest to nagrywane tak, że powtórki tego raczej nie będzie. No ustaw się kamera tak jak chce, no nie chce, no. Zaraza paskudna, dobra, może teraz będzie. Dobra, o nic tam nie zahaczy. Jeszcze nie. Moi drodzy, w stingach zawsze są pozdrowienia, prawda? W stingach zawsze są pozdrowienia. Niestety wiatr mi zwiał kartkę, ale yy, i ja będę musiał po tą kartkę pójść. Bo tych pozdrowień mi się narobiło dużo, i, a tych stingów nie jest tak dużo. Yy, w tym, pier w tym pierwszym rzucie, że tak powiem, stingowym, yy, pozdrawiam bardzo serdecznie, yy, zaskoczycie się. Tomka Lewandowskiego, Fishing with Ace. Tomku, bardzo gorąco Cię pozdrawiam. Yy, Zazdraszczam Ci tych ryb, które łowisz. Mnie już to nie jest to dane, ale dobrze, że chociaż Tobie się to udaje. Nie tylko Tobie. I życzę Ci, żeby tak było zawsze. W każdym razie bardzo, bardzo długo, żebyś, żebyś nie miał takiego pecha, jakiego ja mam. Co nie przyjadę na ryby, to mi one nie biorą. Ale ja to już jestem chyba wypalony <laughs> wędkarz. Mi się już nic nie uda. Zobaczymy, no zobaczymy, co będzie z tymi woreczkami. Spróbujmy to zarzucić dobrze, to może coś z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy się uda dobrze zarzucić. Jak o nic nie zahaczę, to szansa jest duża.
Trochę mi za daleko poleciało, ale już nic na to nie poradzę. Poleciało, poleciało z woreczkiem, nie przerzucę tego, bo to nie ma sensu. Ale mam jeszcze jedne pozdrowienia. Tu muszę sięgnąć po tą kartkę. Eee, Helenko. Helenko, śliczna panienko, tak mógłbym powiedzieć. E, twój tatuś, Radosław Słowacki, bardzo prosił, żeby ciebie pozdrowić w e, Stingach. Wobec tego ja pozdrawiam cię, życzę ci wszystkiego dobrego. A z tego co wiem, to też jeździsz na ryby. No to już teraz nie mówi się połamania wędki, tylko pogięcia, żeby ona się dobrze wygięła na ładnej rybie, którą ty, Helenko, wyholujesz. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.